Już trzydziestego maja rozpoczyna się drugie Kujawsko-Pomorskie Forum Seniorów. Na jeden dzień nasze miasto stanie się stolicą seniorów z całego województwa. Organizatorami przedsięwzięcia są Kujawska Szkoła Wyższa we Włocławku i działający w jej strukturach Kujawsko-Dobrzyński Uniwersytet Trzeciego Wieku.
I to jest przedsięwzięcie, które naprawdę wpisuje się w ten scenariusz wieloletnich prac, jakie mamy na rzecz środowiska senioralnego.
Włocławskie spotkanie z punktu widzenia organizacji zrzeszających seniorów w województwie kujawsko-pomorskim pełni kluczową rolę.
Najważniejszą, najważniejszym wydarzeniem to będzie przede wszystkim integracja środowiska <clears throat> senioralnego z całego województwa. Jest to jedyna okazja, żeby mogli się tu spotkać, ale również w ślad za tą integracją podzielenie się własnym dorobkiem, e, wielorakim, różnorodnym dorobkiem.
Spotkania, panele, dyskusje i koncerty. Forum Seniorów to duże przedsięwzięcie. Przy jego organizacji Kujawska Szkoła Wyższa oraz Uniwersytet Trzeciego Wieku współpracują także z Urzędem Miasta. Samo zaś wydarzenie odbędzie się w Browarze B.
Oczywiście otoczką tegoż forum jest również zabezpieczenie obecności uczestników. Tutaj dużą pomoc udzielił nam prezydent Włocławka, za co panu prezydentowi niezmiernie dziękujemy, jak i również Centrum Kultury Browar B. I to przedsięwzięcie, mam nadzieję, za które tak się już wpisze w to triennale przedsięwzięć związanych z ruchem senioralnym, będzie z pożytkiem dla wszystkich.
Jeżeli przyjeżdża tutaj dwadzieścia trzy uniwersytety trzeciego wieku, przyjeżdża kilka stowarzyszeń czy organizacji senioralnych z terenu i Włocławka, i powiatu włocławskiego, jak również z całego województwa, to jest to olbrzymie przedsięwzięcie i to, co mówił pan rektor tutaj, wymaga olbrzymiego spięcia się wzajemnego ludzi z Kujawskiej Szkoły Wyższej, jak również członków uniwersytetu, działaczy wszelkiego rodzaju dla tej imprezy.
W finale drugiego forum zostanie przyjęta deklaracja programowa, w której zawarte będą problemy i postulaty dotyczące seniorów. Całość zaś zakończy uroczysty koncert Punkt Widzenia w wykonaniu damy polskiej piosenki Ireny Santor.